Witam Państwa serdecznie i zapraszam na naszą świąteczną relację. Dzisiaj postaram się Państwu odpowiedzieć na pytanie, jak powstała najszersza plaża w Polsce i czemu ta plaża nie będzie się cieszyła jakimś wielkim zainteresowaniem wśród turystów czy też wśród plażowiczów, z czego to wynika. Także zapraszam Państwa serdecznie na naszą relację. Zaczynamy od archiwalnego materiału. Grudzień 2021 rok. Wtedy trwała budowa przekopu Mierzei Wiślanej i tutaj możecie Państwo zobaczyć, to jest właśnie odpowiedź na pytanie, dlaczego ta plaża jest taka szeroka. Tutaj w trakcie budowy przekopu Mierzei Wiślanej pracowały pogłębiarki i urobek właśnie z pogłębiania, czy z tych prac w trakcie budowy był transportowany tutaj właśnie w okolice tej najszerszej plaży w Polsce i właśnie dzięki temu ta plaża jest taka szeroka. Tutaj pozwolą Państwo, że przytoczę wypowiedź pani rzecznik Urzędu Morskiego w Gdyni, pani Magdaleny Kieszkowskiej, która dla portalu portl.pl powiedziała, że jej szerokość wynosi sporo ponad 200 metrów, powstała z urobku pozyskanego przy pracach ziemnych na lądowej części kanału żeglugowego. Odłożono tam około 2 miliony metrów sześciennych piasku. Także jak Państwo widzicie, dzięki temu, że trwała tutaj budowa przekopu Mierzei Wiślanej, udało się stworzyć taką bardzo, bardzo szeroką plażę. Można powiedzieć śmiało, że to jest najszersza plaża w Polsce. Miejscami może ona mieć nawet około 300 metrów szerokości. I tutaj taka ciekawostka, do tej pory według różnych danych najszersza plaża w Polsce znajdowała się w Świnoujściu. Ta plaża miała około 200 metrów i niestety tutaj Świnoujście przegrało właśnie z tą plażą, która jest w okolicach przekopu Mierzei Wiślanej. W tej chwili najszersza plaża w Polsce znajduje się właśnie tutaj obok Falochronu Wschodniego, blisko przekopu Mierzei Wiślanej. Ta plaża, tak jak mówiłem, może mieć nawet ponad 300 metrów szerokości w niektórych miejscach. Także bardzo, bardzo szeroka plaża.
I tutaj też taka duża ciekawostka. Ta plaża nie będzie się cieszyła jakimś dużym zainteresowaniem wśród turystów, szczególnie wśród plażowiczów, a jest to związane z faktem, że latem od jakiegoś czasu na tej plaży pojawia się ogrodzenie, specjalne tabliczki informacyjne i już wyjaśniam Państwu, z czym to jest związane. Otóż pojawił się tutaj na tej plaży bardzo rzadki gatunek ptaka, to jest sieweczka obrożna. Jest to ptak mniej więcej wielkości szpaka i ten ptak zaczął tutaj właśnie w tym miejscu, na tej najszerszej plaży w Polsce, tak mu się spodobało, zaczął tutaj sobie zakładać gniazda latem i wiosną i w związku z tym, jako że jest to ptak pod ścisłą ochroną, ten ptak jest bardzo, bardzo rzadki. Tutaj na Pomorzu jest, zdaje się, że chyba tylko kilkadziesiąt par tych ptaków na całym Pomorzu i w związku z tym, że ten ptak tutaj się pojawił, zaczął zakładać gniazda, podjęto decyzję, dokładnie Urząd Morski w Gdyni podjął decyzję, żeby tutaj ten teren zabezpieczyć. Ustawiono specjalne tablice informacyjne, ogrodzenie, właśnie żeby chronić ten bardzo, bardzo rzadki gatunek ptaka. Tutaj mogę Państwu zdradzić, że nam udało się nagrać, jak wygląda ta sieweczka obrożna, także możecie Państwo obejrzeć, jak wygląda ten bardzo ciekawy gatunek ptaka. I postaram się Państwu też opowiedzieć tak pokrótce. I tutaj odnośnie tego ptaka jest też taka ciekawa historia. Otóż ten ptak zakłada gniazda tutaj na plaży i w związku z tym to gniazdo jest narażone na a dokładnie zawartość tego gniazda, czyli jaja, są narażone na zniszczenie przez drapieżniki. I jak sobie tutaj radzi ta sieweczka obrożna właśnie z tym w przypadku ataku takiego drapieżnika? Otóż ta siweczka udaje, że jest ranna, utyka, udaje, że nie może latać i wtedy drapieżnik skuszony taką łatwą zdobyczą koncentruje się na tej sieweczce, która udaje rannego ptaka i dzięki temu udaje się bardzo często odciągnąć drapieżnika od gniazda dzięki takiej grze, można powiedzieć, aktorskiej tego ptaka. Czyli taka bardzo duża ciekawostka, że ten ptak do perfekcji opanował udawanie tego, że jest ranny, że nie może latać i drapieżnik dzięki temu Nie interesuje się gniazdem, tylko myśli, że to jest jakaś łatwa zdobycz i stara się właśnie złowić, czy też złapać tego niby rannego ptaka. Także taka bardzo duża ciekawostka. I tutaj też ekolodzy, żeby ratować ten gatunek przed zagładą, przed atakiem drapieżników, układają takie specjalne kosze, jeśli pojawią się w gnieździe jaja, właśnie żeby chronić młode i te jaja przed atakiem drapieżników. Więc jeżeli Państwo będziecie tutaj na plaży, właśnie w tej okolicy, to z daleka będzie można zobaczyć takie specjalne metalowe kosze. To oznacza, że jest to ochrona właśnie gniazda tego ptaka przed drapieżnikami. Dziękuję Państwu za uwagę i pozdrawiam Państwa bardzo, bardzo serdecznie.